Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry FIFA Mobile. Zagramy sobie teraz mecz. Słuchajcie, jeśli będziecie chcieli więcej FIFA Mobile, to piszcie w komentarzu #mobile. Kto napisze, na pewno serduszkuję oraz nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, w subskrypcji na tym kanale, no i oraz napisać komentarz. Dobra, czy będzie gol? Kurczę, nie będzie. Ale będzie rożny? No nie będzie rożnego, kurde. Dobra, out będzie. Pięknie. My tu mamy farta. Wygląda, jakby mieli Ronaldinho. Ten jeden taki. Dobra. CC, Designion. Pięknie, Hernandez. Hernandez pięknie strzelił gola. A jeśli nie gracie jeszcze w FIFA Mobile, to zachęcam was do grania, bo gra jest bardzo fajna. Kurde. Oraz jak coś, to wpadajcie do klubu Legendy Fabiana. Patrz, turam, turam, turam. Bum, turam. Pięknie. Pominiemy sobie tam cieszynkę, ale zobaczymy, jak strzeli gola. Patrzcie, pięknie turam. Jak wiecie, zbieram kasę i oraz level. Dobra, full time, wygraliśmy pięknie mecz. Pięknie. A, zresztą pokażę wam, kto jest tutaj do wygrania. Bo powiem wam, że... Ale nie tutaj. Nie w tej części ogólnie. Jest taki gościu. Pokażę wam kogoś. Bundesliga. Tutaj będą fajne z Bundesligi, na przykład Fejić, Mattenham i Bundesliga. Ten będę grał Shadow. Oczywiście musiał być tutaj Shadow, bo nie chciałbym Shadowa, ale wolałbym tego. Wy wiecie kogo. Najlepszego piłkarza świata. Wiecie, który to?
I tutaj już jest epicko. 90 ma. Ten ma 91. Ramojoli. I uwaga. 93 Strolin. Ale co my? Nie będę was przedłużał, nie będę wam nudził. Lecimy dalej z grą. Jeśli gracie w FIFA Mobile, to piszcie w komentarzu i piszcie oraz piszcie swoje nazwy, to zaproszę was. Będzie nabiegał, będzie nabiegał, wiedziałem. A dziękuję. Po prostu tak się ich straszy. Dobra, tutaj mamy. Bum, piękny ruletka. Fernandez. Patrzcie, patrzcie. Chciałbyś. Jest, Rooney, pięknie. Jaka ma cieszynkę? Taka słaba. Dobra, ale no co, ja będę nalegał na cieszynki i lecimy dalej. Patrzcie, Rooney pięknie wykiwał. Bum, bum. Patrzcie, będzie gol. Rooney, widzieliście to? Nie, muszę zobaczyć powtórkę tego gola. Patrzcie, bramkarz już dosłownie by wziął piłkę mi. Patrzcie, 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 jak to było tutaj. Co nie? Chciałem nagrać dla was na moim starym koncie, ale nie udało mi się go odzyskać, bardzo mi przykro. Miałem tam Neymara, bo był event na Neymara, był. Jolewicz. No i co to było? Dobra, będzie gol. No nie było, ja nie wierzę. Ja nie wierzę w to, co ja robię. No nie, jeszcze tam podał daleko, tak. Ale dobra, tutaj mam bliziutko jego. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No jak on podaje, to za... Dobra, pięknie nas to porobił, ale teraz my będziemy robić Ampadu. Turam, turam, turam. Tum. Tottenham. Spróbuję z tego kąta wkręcić. Wow, widzieliście to? Patrzcie, z jakiego kąta wkręciłem. Nie, no nie wiem, czy to był tak... Nie, stąd łatwo by było wkręcić. Dobra, sorry. To mój błąd, ale zaraz będzie tego dzwonek. Boże, dzwonek. Już mi się ze szkołą myli, za dużo tej szkoły w tygodniu. Gwizdek, druga połowa. Lecimy. Rozegramy sobie to spokojnie. Teraz lecimy z atakiem.
No i co to było? Ludzie, powiedzcie mi. What? Spalony był? Nie. Był spalony, ludzie, sorry. Patrz, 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 ale to jest właśnie błąd. No nie, ja chcę... Nie, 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 nie. Co ja zrobiłem? Mój błąd. Teraz będą mogli mieć... Ale dobra, ja wiem, do kogo podają. Lecimy. Dobra, zostawię, bo będzie nasz. Gościu, na spalonym jesteś. A nie, już nie był. Czy wy to widzieliście? Nie, ja w to nie wierzę, co nie, ludzie. Nie wierzę w to. Patrzcie, co to było, co nie? Ja chcę tutaj zobaczyć to. Widzieliście to? To od bramkarza poszło. Jeszcze nadepnął swojemu na nogę. Tak mi się wydaje. Jak nie nadepnął, to przepraszam za pomyłkę. Możecie mnie tam poprawić w komentarzu. Tutaj oni się za bardzo chcą kiwać, ale jestem za dobry dla nich. Patrzcie, nawet tym sam mogę jechać, lecieć sam. Bum. Patrzcie, sam przez praktycznie połowę boiska poleciałem sam. Po prostu ten bramkarz on łapać nie umie. Ale dobra, to będzie lepiej dla mnie, bo teraz wkręcam i piękny gol Thuram. Musimy to zobaczyć jeszcze raz, tą powtóreczkę tego pięknego gola. Ten gol był tak piękny. Rzucił się z opóźnieniem, ale to nic. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. A i to był mój błąd, bo kiwałem. Fernandes. Lecisz, lecisz. Ajajaj, to był mój błąd. Przyszedł mój pies Lisa. Ronej, Ronej, Ronej.
A napiszcie też w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony piłkarz, to zaserduszkuję wam. Mój oczywiście to Cristiano Ronaldo i Lionel Messi. Wygraliśmy pięknie. Moja cieszynka. Ten to chłopak czy dziewczyna, bo nie wiem. <laughs> Dobra, nie wtrącam się do tego, ale pięknie nam poszło. Kasa zdobyta. 3000. 30 tysięcy, Boże. Co ja gadam. Jeszcze 33 tysiące będziemy mieć. Tragedy, dobra, może być. Dobra, dużo nam nie zostało do tego. Ale co tu będziemy marudzić? Lecimy. Powiem wam, że to będzie ostatni meczyk i koniec tego filmiku. Jak wygram ten mecz, a właśnie rekord zostawię... A. Dobra, to po tym treningu. A czemu? Czemu tak mało? Przecież to było piękne, profesjonalne. Tak jak to. O nie. Dobra, teraz było pięknie. Pięknie, widzieliście to. Dobra, teraz chyba jak będzie trening, to muszę... Ale łysol. Dobra, a teraz mecz. O Silver Playera. Dobra, no to coś dla nas, bo no powiem wam, że jak przegram, to nie, to powiem wam. Dzisiaj rekord musi być 15 łapek w górę pod tym filmem. Jak będzie 15 łapek w górę, to wtedy nagram jeszcze raz FIFA Mobile. Rooney, ale mają fajną koszulkę bramkarza. I ja mam tutaj fajne koszulki, jak zauważyliście. Zdążyliście chyba zauważyć. Dobra, ci widać, że są bardziej do kiwania i do podawania. Powiem wam, że lecę jak ptak. Piękny rożny dla nas. Lubię rożne, bo wtedy zdobywam więc bardzo dużo goli. Na tego o, lubię tego dawać na Thurama. Po pierwsze, no nie wiem, jak wam to powiedzieć. Kurde. No bo on po prostu dobrze wali z główki, jest wysoki. Dobra, lecimy, lecimy, Rooney, Rooney. Ole Rooneya. Tak, Rooneya robisz, Rooneya. Piękne podanie, pęknę, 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 Hernandez. Ale tutaj straciłem piłkę przez... Ale mi się tutaj zbagowało.
Piękny gol Sergio Tejara. On ma inny kolor włosów normalnie na tym zdjęciu overallowym. A tak to tutaj ma brązowe XD. Muszą to poprawić twórcy gry, czyli EA Sport. Patrzcie. Co, ej, gdyby był samobój, to ja bym się tak śmiał. Gdyby nie interwencja bramkarza, to ja mówię, że już by był gol. Ale rożny będzie, bo od niego poszło. Ej, widzieliście, że od niego poszło? No nie, no oszustwo, ludzie. Oszukali mnie. Dobra, tego skosimy. Patrzcie, patrzcie, teraz mogę mieć żółtą kartkę. Kurde, ja chcę mieć żółtą kartkę. Co? O, dobra, będzie. Czerwona, a nie, żółta. Dobra, kit z tym. Dawać szybciej koniec tego meczu. Patrzcie, tutaj leci sam z obrońcami. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Nie podam wam. Pewnie będzie jeszcze spalony. Patrzcie. I to jest najlepsza w tym. I 4-0. Dziękuję wam pięknie. Przegrali mecz. A ja zaraz się z wami pożegnam. Dostałem takich. O, weźmiemy sobie rewarda. Staminy plus 20 dostaliśmy. Dobra, ja się z wami żegnam. Na razie. Subskrybujcie kanał i